Dziś omówimy zmiany komunikacyjne w okresie świątecznym, noworocznym i na Trzech Króli. Jest to część szósta i zajmiemy się okresem dwudziestego dziewiątego do trzydziestego pierwszego grudnia oprócz nocy sylwestrowej. Zapraszam do oglądania. Zmiany trasowe. sto sześćdziesiąt, sto siedemdziesiąt jeden, sto osiemdziesiąt dwa, sto dziewięćdziesiąt sześć, dwieście dwadzieścia pięć, dwieście pięćdziesiąt sześć, dwieście sześćdziesiąt trzy, trzysta osiem, trzysta dwadzieścia, trzysta trzydzieści dwa, trzysta czterdzieści, trzysta pięćdziesiąt sześć, osiemset dziewięć, osiemset piętnaście, E dwa i Z osiem. Zawieszenie kursowania. sto dwadzieścia pięć, skrócenie z Międzylesia do Wiatracznej. sto trzydzieści cztery, od Toruńskiej, Łabiszyńską, Kondratowicza, Bazyliańską, Wysockiego i do Toruńskiej. sto czterdzieści trzy, Alejami Jerozolimskimi do Dworca Zachodniego. sto sześćdziesiąt cztery, brak podjazdów do Powsinka. sto osiemdziesiąt siedem, skrócenie do relacji Ursus-Niedźwiadek-Chełmska. sto dziewięćdziesiąt dwa, skrócenie do relacji Krasnowola-Ursynów Południowy. sto dziewięćdziesiąt osiem, brak podjazdów do Narutowicza. dwieście jeden, brak podjazdów do Rodła. trzysta dwadzieścia sześć, skrócenie do relacji metro Marymont-Olesin. czterysta jeden, skrócenie do relacji Ursus-Niedźwiadek metro Służew. L dwadzieścia cztery, brak podjazdów do Pańskiej. Zmiany rozkładowe. Na liniach sto czternaście, sto dwadzieścia jeden, sto czterdzieści dwa, sto pięćdziesiąt, sto pięćdziesiąt dwa, sto siedemdziesiąt sześć, dwieście jedenaście, trzysta dziewiętnaście i pięćset osiemnaście zawiesza się dodatkowe kursy szkolne. Rozkład specjalny dla linii sto pięć, sto sześć, sto osiem, sto czternaście, sto dwadzieścia dwa, sto trzydzieści, sto czterdzieści, sto siedemdziesiąt trzy, sto siedemdziesiąt siedem, sto osiemdziesiąt trzy, sto osiemdziesiąt pięć, sto dziewięćdziesiąt siedem, dwieście jeden, dwieście cztery, dwieście osiem, dwieście dziewięć, dwieście dwanaście, dwieście dwadzieścia osiem, dwieście trzydzieści dziewięć, pięćset siedem, pięćset dwadzieścia trzy, pięćset dwadzieścia siedem, siedemset dziewięć, siedemset dziesięć, siedemset czternaście, siedemset dziewiętnaście i siedemset trzydzieści dziewięć. Tramwaje i metro kursują według rozkładu jazdy specjalnego dla dnia powszedniego. Metro nie realizuje kursów nocnych. To na tyle. Dzięki za uwagę.